Witam serdecznie na moim kanale. Co będzie jutro? Czytanie na 16 stycznia 2023 dla wszystkich znaków. Karty przełożę i wylosuję karty na dzień dzisiejszy. Wisielec. Dziś na nasze życie będziemy patrzeć inaczej. Pod wpływem okoliczności czy nowo poznanej osoby zaczniemy patrzeć na sprawę inaczej, z innej perspektywy. Dziś zacznie się u nas powolna transformacja, ponieważ zmieniamy się i dostrzegamy nowe wartości, które teraz stały się dla nas istotne i są bardzo ważne. Jeżeli mężczyzna jest zainteresowany kobietą, to zawsze dąży do kontaktu z nią. Stara się jak najczęściej przebywać w jej otoczeniu czy w pobliżu. Kurczowe trzymanie się przeszłości nie ma żadnego sensu. Słowo na koniec. Nie ponoś ofiary za coś albo za kogoś. Karty anielskie. Niebiańskie przewodnictwo. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.